Dzień dobry. Pierwsze moje nagranie e, kamerą, nową kamerą. No i będziemy sprawdzamy, sprawdzamy głos, wszystko będziemy sprawdzali, jak to wygląda. Chcę wam e, pierwsze nagranie postanowiłem zrobić jednak z ogrodu, takie próbne. Chcę wam pokazać, jak to wygląda w tej chwili. E, po sałacie tu już tam śladu nie ma, tutaj wyglądać tylko ta kapusta, kapusta i kalafiory. Kapusta już jest, tutaj już jest piękna główeczka, się zawiązuje. E, tutaj też kalafiorów jeszcze nie widać, bo są w środku. No, buraki są już przerwane, generalnie nie do końca, ale burakami botwinką obdzieliłem sąsiadów, znajomych, także wszystko jest ok. Tutaj jak to wygląda? Pomidory, które dosadzałem, one już są tutaj, już są małe, malutkie pomidorki. To już jest, już jest to, to ładnie wygląda. Te, które były wcześniej posadzone, są większe, bardziej zazielenione. Na razie to jeszcze trochę tak gąszcz, jeszcze nie przerwałem tych, tych liści. Muszę, będę musiał przerwać i wtedy będzie lepiej widać. Fasolka już się zaczyna kwitnąć. Będę ją niedługo. No i tutaj moja nieszczęsna pietruszka w tej chwili wygląda gorzej <laughs> niż było miesiąc temu. <clears throat> Tak to wygląda. A, tutaj mam już takiego chyba, to jest kabaczek chyba. Taki ładny już jest. No i tutaj tak, jest piękna marcheweczka. Marchewka jest ładna. I tam ja zaraz wam pokażę z drugiej strony, tam już będzie widać, bo tutaj to jest zagęszczony, ale to nic. E, Tutaj mamy groch. Jeszcze w środku nie ma tych nasion takich, ale już, już jest ok. Te ogórki tutaj już patrzę, już yy, zrobiło się cieplej i one chyba zaczną teraz już rosnąć w końcu, bo do tej pory to tak się trzymały jako tako. Te buraki na nasiona się rozwaliły całe, zajmują mi tutaj dużo miejsca. Oregano się oczywiście rozprzestrzeniło jak chwast. Selerki moje kilka i majeranek. Majeranek tutaj jest piękny majeranek. A Tutaj mamy, a cebula, cebula jak mi pięknie rośnie. No i tutaj jest marcheweczka. Jak tutaj widać, proszę, tutaj jest widać marcheweczka. Jest, tylko że ja mam problem z marchewką taki, że, o, ja wam pokażę. O, ona od spodu, coś w tej ziemi, ja nie pamiętam, co ja tam dawałem. Nie lubię, nie lubi tą marchewkę i ona się zawija. Tak to wygląda, że jest tutaj piękna, duża, a tu się zawija. Ale muszę wam powiedzieć, że bardzo smaczna. Jest rewelacyjna. No i truskaweczki, proszę bardzo. Tutaj truskawki, o, yy, jak widać, one już dojrzewają. Żeby te truskawki dojrzeć, to trzeba tu zaglądać. O, bo one są zasłonięte liśćmi, ale są piękne. E, już robią się coraz większe. E, tutaj na tym kompoście, bo tutaj jest kompostowa ziemia i tutaj jest mniej ślimaków. I nawet nie ma słomy. Tam dalej żona słomę rozścieliła, bo ślimaki były... Zarze... A i mam własną, własną pokrzywę, muszę wam pokazać, proszę bardzo. <laughs> I takie są truskaweczki. Już je jadłem, tu żona już je je od ponad tydzień czasu, już my je jemy. Ale tutaj już ptak, ptaki zażarły, następną zażarły, ale truskawki generalnie są. Tutaj na tej części zostały dzisiaj zebrane, także już tutaj są, nie ma dojrzałych, ale one dojrzewają i tutaj są atakowane przez ślimaki. Mam tutaj taką siatkę, tu przykrywam, bo no, przeciwko ptakom, chociaż ich tak dużo aż tak nie jest. A tutaj, tutaj znowu te ogórki już lepiej wyglądają. To z tego się bardzo cieszę. No i pomidorki, pomidorki, jak tutaj widać, nawet już zaczynają być małe pomidorki już są. Selery już są ładne. Chrzan mój własny będzie, już są piękne już liście. No i te ziemniaki po deszczu, bo ostatnio deszcze padały, to one się poprzewracały, bo one to były, one są takie, o, są takiej wysokości, czyli do mojego, powyżej pępka mojego. Wejdziemy do środka, do szklarni. Wam pokażę pomidory. I tutaj są już zawiązki, już są małe pomidorki. Już one idą w górę. Ładnie.
A tutaj są taki mały <laughs> pomidorek, bo go późno dosadzałem, ale ile pomidorów ma. <laughs> E, tutaj są takie. No i mamy ogórki, proszę bardzo. Moje ogórki pierwszy raz, nigdy do tej pory nie miałem tak wcześnie ogórków. Tutaj są jeszcze, pod spodem. I tutaj już jest ładny. Tutaj następny. Także ogórki już będę miał. Mam tutaj, o, mam już tutaj, już będzie gotowy do jedzenia. To jest chyba kabaczek. Tu jest następny. No i ogóreczki już będę miał. Wczoraj jeszcze je podlałem. Także będą ogórki. Nigdy do tej pory nie miałem tak wcześniej ogórków. Ja tutaj pomiędzy, yy, pomiędzy tą, tymi pomidorami yy, posadziłem bazylię, tak jak tutaj widać, w różnych miejscach po trochu, bo pomidory, ona działa ochronnie na pomidory, tak jak tutaj widać. To jest takie zalecenie, też się dowiedziałem, żeby sadzić bazylię razem. I jednak tutaj no, za gęsto jest, za gęsto, zdecydowanie za gęsto. Z tymi pomidorami znowu przesadziłem. Muszę w następnym roku naprawdę o wiele mniej ich posadzić, bo one się później tak rozkrzewią. Dzisiaj który mamy? Dzisiaj mamy jedenasty, jedenasty czerwiec. Pomidory są takiej wysokości. Za do końca miesiąca one powinny być już tak pod sufit prawie. Ogórki idą w tym roku mi wolniej w górę, ale za to mają owoce. I z tego się bardziej cieszę. E, Okej. Okay. Tu jest tam malinki, moje się rozkrzywiły. Chcę jeszcze Wam pokazać jedną rzecz ciekawą, czyli e, moją tą e, roślinę figi. To są figi normalne liście, a tutaj są takie, na tym jednym, są takie te nienormalne już. Tak to wyglądają. Tak jak moja dłoń. Moja dłoń jest dłonią koszykarza, w koszykówkę grałem, a to są takie liście.
I one będą już na, na tych nowych, będą jak na tych przyrostach, będą też takie duże. Te pierwsze listki są mniejsze, małe, a te nowsze są już o wiele większe. Na przykład te są już większe. No ale na tym, na tym jednym pnączu, na tym jednym, na tej jednej gałęzi, no są naprawdę wielkie. Tak wyglądają moje y, roślinki. Tu przy płocie y, mam w planie, y, żeby rozprzestrzenić bardziej na y, agres, porzeczki, maliny, takie różne rzeczy. Tylko że żeby wyplenić, to się wydaje, że, że chwasty, ale on tak pięknie kwitną, te kwiatki są piękne. No i, no i szkoda mi ich wywalić, no. No są takie ładne kwiatki po bokach, prawda? No i co mam wywalić to wszystko, żeby było ładnie, czysto? Jak takie ładne kwiatki są. Tak wygląda w tej chwili mój ogród. Dziką łąkę dzisiaj skosiłem, bo była tak, taka wysoka trawa, tam nic nie było widać i wykosiłem to wszystko, chyba odrośnie. I tyle na razie. Dziękuję bardzo. Dzisiaj jeszcze będę robił następne nagranie, a to jest próbne z nową kamerą, z nowym sprzętem. Zobaczymy, jak to działa.